Zakończyła się przebudowa ulicy Kwiatowej. Przedmiotem inwestycji było wykonanie remontu odcinku o łącznej długości 370 metrów bieżących. Efektem zrealizowanego zadania jest odtworzona nawierzchnia z prefabrykowanych płyt drogowych o szerokości 6,5 metra.
Nietypowe zadanie, ponieważ projekt zakładał naprawę nawierzchni istniejącej, czyli jeden do jeden ten sam materiał, który był dotychczas wbudowany w ulicę, musiał być taki sam zastosowany. Więc układ musiał być drogi zachowany, szerokości i materiał tak samo. Były oczywiście sygnały, że były asfalty, nie asfalty i inne rzeczy, natomiast samo dofinansowanie opiewało na nietypowe dofinansowanie, czyli remont. Zostały użyte płyty drogowe betonowe, szerokość została zachowana ta sama, zostały odtworzone istniejące wpusty dotychczas drogowe, które odpowiadały za odwodnienie drogi. Odcinek drogi prawie 400 metrów, dokładnie 370 metrów i wszystkie elementy zostały zastosowane w tym remoncie.
Wykonawcą robót była firma BDIN Mariusz Ćwikliński z siedzibą w Rajkowach. Dofinansowanie dla zadania wyniosło blisko 0,5 miliona złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Pozostałą kwotę w wysokości 479 tysięcy dołożyło miasto.